Tak sobie siedząc na tym słoneczku na tle jeziora Bocznego, rozmawiamy o różnych i przygodach, i bajkach nawet, jakie tu na Mazurach się opowiada, o legendach, które Mazurzy kiedyś o swoich ziemiach powymyślali. A ja sobie przypomniałem, że mamy przecież takiego znajomego człowieka, o którym nawet już opowiadałem, pana Jana Szajkowskiego, który oprócz tego, że tworzył mapy wielkich jezior mazurskich i stworzył właściwie, można powiedzieć, locję tych jezior, to także podjął kiedyś próbę napisania bajki na temat, który nas wszystkich, którzy lubią Śniardwy, jednak zainteresował. No bajka nie została opublikowana, ale ja sobie pozwolę tak w skrócie, może lekko nawet niedokładnie tę bajkę opowiedzieć. Otóż jak wiecie, na Śniardwach znajduje się kilka wysp, niektóre już przestały być wyspami, ale dwie znają wszyscy. Jest to wyspa Pajęcza Północna i wyspa Czarcia Południowa, oddzielone od siebie takim 180-metrowym jakby kanałem, nawet z dosyć dużą głębiną. Każdy, kto tam przybijał, wie, że południowa wyspa jest wysoka, pozbawiona kamieni, bardzo interesująca przyrodniczo. Ma dwa miejsca, w których można dobić. Południowe bardzo bezpieczne, północne trochę mniej bezpieczne, ale sympatyczne wtedy, kiedy jest ładna pogoda. Natomiast Pajęcza wyspa jest płaska, zabagniona, pełna żab i pająków, a co najgorsze, otoczona ze wszystkich stron niesamowitymi głazami i odchodzącymi dwiema potężnymi rafami, bardzo długimi. Jedna to jest, idzie na wschód, w kierunku Szerokiego Ostrowia, a druga idzie na północny zachód w kierunku Niedźwiedziego Rogu. Każdy, kto nie zna tych miejsc, może sobie tam naprawdę zrobić dużą krzywdę. Ja kiedyś odkryłem to, zanim jeszcze poznałem dokładnie historię tych wysp i przyrody mazurskiej, odkryłem jedną z tych raf w bardzo ciekawy sposób. Płynęliśmy sobie z żoną. Pogoda była taka, że fala nie była duża, nawet mała, powiedzmy taka sobie tam jedynka z małym haczkiem. Płyniemy sobie tak przyjemnie, pogoda była miła i nagle patrzymy mewy, dużo mew sobie siedzi rządkiem na wodzie. I tak się tym mewom przyglądam i dziwi mnie jedno. Dlaczego ja widzę ich nóżki? Jak to może być, że ptak jest na wodzie i ja widzę jego nóżki, on nie może stać. I w ten sposób odkryliśmy niestety bardzo długą rafę, bardzo groźną rafę. Okazało się, że stan wody wtedy na Śniardwach był na tyle niski, że te mewy <laughs> nawet nóżek nie przykryły, stojąc na kamieniach. A bajka, którą w związku z tym pan Jan Szajkowski wymyślił, szkoda, że nie opublikował. Mówi o tym, iż w Dubielach, to jest wioska na północnym brzegu Śniardw, mieszkała piękna dziewczyna, córka rybaka. Zakochał się w niej diabeł. W wielu bajkach ludowych diabeł pełni taką rolę. Nie miał niestety do niej dostępu. Rybak bardzo, ale to bardzo swojej córki pilnował. Bardzo często, łowiąc ryby, dopływał do obu tych wysp. I kiedyś diabeł zobaczył, że rybak dopłynął do tej niższej wyspy i zezłoszczony na niego okrutnie postanowił się zemścić i zaczął rzucać kamieniami. Tak obrzucił tę mniejszą wyspę kamieniami, że w tej chwili na wyspie Czarciej nie ma kamieni wcale. Natomiast wszystkie znalazły się na Pajęczej. Oto jak można wytłumaczyć w bardzo dowcipny sposób to, co przyroda zrobiła, czego my ludzie nie rozumiemy. No bo jak zrozumieć to, że dwie sąsiadujące wyspy różnią się tak bardzo, że właściwie nie są do siebie zupełnie podobne?